Dzień dobry, dzień dobry w nowym dniu. Antykwariat poleca się dziś tak samo jak i co dzień. Nowe książki dzisiaj też są, nic się nie zmieniło. Najfajniejsze są takie dni, że ta codzienność i rutyna wydają się takie nudne i takie same, a tak naprawdę to o to chodzi, nie? Żeby codziennie być zdrowym, przyjść do pracy, zrobić coś dobrego, powiedzieć coś miłego, uśmiechnąć się do kogoś i, i wypić kawę. I w antykwariacie jest tak samo, ale przejdźmy do książek. Ken Follett, czyli klasyka powieści sensacyjnej. Każda z tych książek, też się będę powtarzać, jest dostępna na naszej stronie internetowej, gdzie można sobie dokładnie zobaczyć, obejrzeć. No i wpadłam na to, że w sumie bez sensu ja pokazuję codziennie książki z różnych działów, bo gdybym pokazywała książki z jednego działu, to bym mogła je potem tematycznie oznaczać, a tak to no, yy, także może zrobię to jutro, a może zrobię to wkrótce, to pewnie będzie powieść historyczna. Mamy dział powieści historyczne, mamy dział powieści y, autorów angloamerykańskich, mamy dział powieści sensacyjne. Generalnie każdy dział, jaki ktoś sobie wymyśli, jest w antykwariacie, łącznie z rolnictwem, pszczelarstwem, książkami do nauki esperanto, y, działem, no jaki jeszcze jest taki wydziwiony? Mamy na przykład dział dziennikarstwo, mamy dział archeologia, mamy dział literatura faktu, nawet mamy w dziale turystyka dział Australia i Oceania, gdyby ktoś chciał aż te dalekie kraje poznać i lądy. Także naprawdę w antykwariacie każde Państwa zainteresowanie, każda ciekawość świata znajdzie swoje, no i co teraz wymyśl, Aldona, ładne słowo, znajdzie swoje, nie wiem co. <laughs> No w każdym razie książki na każdy temat. Miłego dnia, do zobaczenia.